W Dziekanowicach odkryliśmy stanowisko archeologiczne, na którym mamy znaleziska z trzech okresów. Z epoki kamienia z neolitu, młodszej epoki kamienia. Są to znaleziska sprzed około trzech tysięcy czterystu lat przed Chrystusem. Następnie znaleziska z epoki brązu. Jest to osada kultury trzcinieckiej z okresu między trzy i pół tysiąca a trzy tysiące osiemset przed Chrystusem oraz cmentarzysko wczesnośredniowieczne, wczesnośredniowieczne z jedenastego wieku i początków dwunastego wieku. Jest to jedno z trzech w tym momencie największych cmentarzysk Małopolski znanych, przebadanych w ostatnich latach. Prawdopodobnie przebadamy dziewięćdziesiąt procent cmentarzyska w czasie tych badań, które są prowadzone z inwestycją gminną związaną z budową, plac, z budową placu zabaw. I będzie to jedno z najlepiej przebadanych cmentarzysk w Małopolsce. Teren, który jest objęty badaniami, odsłaniany jest na początku mechanicznie za pomocą koparki. I ten poziom, który tutaj mamy w tej chwili odsłonięty, to jest taki poziom, który my nazywamy z B, czyli początkowym. On jest doczyszczany. Na takim poziomie pojawiają się takie czarne plamy, jakie widać za mną z tyłu. Tutaj akurat są one okrągłe, natomiast często one mają kształt prostokątów i te prostokąty to są groby. Po doczyszczeniu terenu każdy takich, tak, takich plam, takich obiektów, takich grobów jest dokumentowany fotograficznie oraz rysunkowo. Wyrysowywany jest na plan oraz robiona jest mu fotografia. Następnie e, czasami w tych grobach one są bardzo płytkie, nawet dwadzieścia centymetrów poniżej powierzchni poziomu gruntu. E, widać już kości, więc eksplorowane są za pomocą szpachelek, drobnego sprzętu oraz miotełek, pędzelków. Po odsłonięciu takiego grobu kości są rysowane, dokumentowane fotograficznie oraz niwelowana ich jest poziom wysokości nad poziom morza określany. Następnie po zadokumentowaniu taki szkielet jest zdejmowany z terenu badań i pakujemy do pudeł papierowych, żeby powoli oddawały wilgoć, żeby kości się nie rozsypywały. Same szkielety w sobie zostaną przekazane do antropologa, który określi płeć i wiek zmarłych. Ewentualnie będzie próbował określić przyczynę śmierci. Nie zawsze jest to możliwe. Natomiast później prawdopodobnie zostaną one pochowane. Jeszcze dokładnie nie wiemy, jaka będzie procedura. Wszystko zależy od decyzji administracyjnych konserwatora zabytków. Natomiast zabytki znajdowane przy zmarłych przekazywane są do konserwacji. Są to zabytki metalowe, żelazne, które są w bardzo złym stanie i, i trzeba je bardzo szybko przekazywać, żeby zabezpieczyć przed zniszczeniami, oraz zabytki głównie pozostałe ze srebra, które no, są w tym momencie w konserwacji. Część już jest zabezpieczona, między innymi część monet i, i, i kabłączków oraz pierścionków. Do najczęstszych znalezisk w grobach należą noże. Są one bardzo źle zachowane i wymagają bardzo Delikatnej konserwacji, delikatnego traktowania. Tutaj mamy przykłady trzech noży. Są to zarówno takie krótkie nożyki, jak i większe noże. To jest tylko fragment. Równie częstym znaleziskiem są fragmenty monet znajdowane z reguły przy dłoniach zmarłego. Na palcach zmarłów, zmarłych często znajdowaliśmy pierścionki. Do tej pory odkryliśmy ich sześć. Tutaj mamy trz-, przykłady trzech. Są one zrobione z reguły z drutów plecionych, plecionych. Jednym z najciekawszych jest ten pierścionek o bardzo skomplikowanej konstrukcji. Jest to kilka t-, drutów srebrnych splecionych ze sobą w bardzo specyficzny sposób, rzadko spotykany. Prawdopodobnie jest to drugi taki znany z Małopolski pierścionek. Jest on z bardzo cienkiego drutu. Ten pierścionek jest też spleciony z trzech drutów sklepanych na końcu. Jest o wiele bardziej popularnym typem. Natomiast to jest fragment pierścionka, który niestety zachował się. Grób był bardzo płytko i bardzo zniszczone były kości. Pierścionek też nie zachował się w całości. Kabłączki skroniowe e, mamy kilka typów. Ten jest bardzo masywny, musiano użyć ogromną ilość srebra do niego w porównaniu na przykład z tym czy z innym. A trzeba pamiętać, że w tamtych czasach srebro miało o wiele większą wartość niż współcześnie. Do szesnastego siedemnastego wieku wartość srebrna była porównywalna z wartością złota. Oraz monety srebrne z grobów, o których mówiłem przed chwilą, są to właśnie denary krzyżowe, produkowane przede wszystkim na terenie Niemiec, Bawarii i Saksonii, ale także u nas w Polsce. Duże zagłębie produkcyjne monet było też w Czechach i tutaj właśnie mamy fragment monety, ćwierć monety Bretysława Czeskiego, który w tysiąc trzydziestym dziewiątym roku najechał Polskę, natomiast moneta została wybita dwadzieścia lat później, około roku tysiąc pięćdziesiątego, kiedy już relacje polsko-czeskie były bardziej ustabilizowane. To jest fragment naczynia z jedenastego dwunastego wieku, z tego samego okresu co cmentarze, z okresu wczesnego średniowiecza. Badania archeologiczne w Dziekanowicach były prowadzone od listopada dwa tysiące trzynastego roku do sierpnia dwa tysiące czternastego roku. Ogółem przebadano ponad dwadzieścia arów. Odkryliśmy sto sześćdziesiąt obiektów archeologicznych związanych z trzema okresami. Z epoką młodszej epoki kamienia, z epoką brązu i okresem wczesnego średniowiecza. Z okresem wczesnego średniowiecza związane jest cmentarzysko rzędowe i pochodzi z niego około osiemdziesiąt, osiemdziesiąt osiem obiektów, które możemy wiązać z tym założeniem cmentarnym. Cmentarzysko w Dziekanowicach związane jest z początkami państwowości polskiej i równocześnie z początkami chrześcijaństwa w Polsce. Jest to jedno z pierwszych cmentarzysk chrześcijańskich znanych w okolicach Krakowa.
Ludzie, którzy tam zamieszkali, zamieszkiwali, którzy zostali pochowani na tym cmentarzysku, to są bezpośrednio nasi przodkowie, Słowianie. Odkryliśmy bardzo bogatą serię zabytków, do których należą właśnie kabłączki skroniowe w liczbie czternastu egzemplarzy, siedem pierścieni, w tym jeden brązowy, jeden z oczkiem, bardzo rzadki pierścień typu Orszymowice, bogato zdobiony. Odkryliśmy zapinkę lirowatą, import ruski oraz bardzo liczną serię noży znajdowanych w grobach. Najbardziej wśród młodzieży, która odwiedziła nas na wykopach wiosną dwa tysiące czternastego roku, zainteresowanie największe wzbudzało prace fizyczne, ruch na świeżym powietrzu. Wiele osób chciało kopać i jeździć nawet taczkami. Myślę, że dziewczęta były zainteresowane biżuterią, która była odnajdowana. Jedna z dziewczyn rysowała jeden ze szkieletów, a natomiast jej koleżanka eksplorowała zawartość grobu. W wyniku przeprowadzonych prac udało nam się odkryć bardzo ciekawe znaleziska, które wpisują się w schemat występowania osadnictwa pradziejowego i średniowiecznego na północ od Krakowa. Wydaje się, że należy liczyć się z kolejnymi ciekawymi odkryciami w tym rejonie, ponieważ już od tysiąc dziewięćset piętnastego czternastego roku znamy pierwsze odkrycia w Dziekanowicach, kiedy podczas prac związanych z budową umocnień austriackich na froncie wschodnim dokonano pierwszych odkryć w Dziekanowicach. Teraz, sto lat później, odkryliśmy znowu nowe zabytki w tym miejscu, które nawiązują bardzo do tych znalezisk i powinniśmy się liczyć z tym, że wszelkiego rodzaju prace ziemne w tamtym rejonie związane są z kolejnymi odkryciami.